Dziwne. Coś się zlagowało. Co? Co to ma być? Co to ma być? Jebane kurwa. Fucking shit, motherfucker. Fuck, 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 fuck. Czemu nie mam niczego w ekwipunku? Gdzie są moje rzeczy? What the fuck? What the fucking shit? Nigdy! Nigdy! Już nie idę do endu. Nigdy, nigdy już nawet tam nie wrócę. Enda mam w dupie. Enda mam w dupie, słyszycie? Idę do enda, laguje mi, gra crashuje, włączam grę, siedzę znów, kurde. Trzy serduszka, cały ekwipunek. Ała, sorry, sorry świnka. Ała! Jeszcze na dodatek przeciąłem sobie rękę teraz, kur... Cały ekwipunek gone. A co najgorsze? Co najgorsze? O, pytacie się, co najgorsze. Powiem wam, co jest najgorsze. Mam tylko trzy kurwa serduszka! Oj nie. Bało się nieźle. Zjebało się nieźle. Ja ci dam, kurde, ja ci dam. Oh, fuck. No to do dupy odcinek. Nie ma endu. Czemu poszłem do endu? Czemu nikt mnie nie powstrzymał z endu? Teraz musimy wszystko od nowa. W sumie tylko serduszka, które ja nabiję. Ale marnotrawstwo czasu, 3 godziny w tym znów będę musiał siedzieć. Jak to się nazywa? Oj, bym się nie zdziwił, jakby ten taint mnie jeszcze zabił, bo mam tylko z 3 serduszka do dupy. <gasps> Mój miecz! Mój kurwa miecz! Mam nadzieję do chuj, że mój miecz będzie miał jeszcze ten sam level. Inaczej ktoś będzie płakał! Kuźt.